Twierdzi, że pomiędzy obydwoma braćmi nie doszło do żadnych stosunków seksualnych.
Zorientowali się, że mają czas, żeby posprzątać łuski i żeby na spokojnie stamtąd uciec.
Cała ta sytuacja nie miała jednak miejsca.
To było takie w ogóle, ja sobie pomyślałem, że Jezu, jakie to musi być makabryczne, kiedy rodzic tak upokarza dziecko, nie?
Ohydne i przerażające portrety postaci, rażące kłamstwa. Siemanko!
Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku.
Sebastian Królikowski.
I Filip Grycmacher. Słuchajcie, dzisiaj pogadamy o serialu Netflixa, który robi teraz furorę. Potwory, historia Lyle'a i Erica MENENDEZÓW.
Serial jest na tyle gorącym tematem, że odniósł się do niego nawet jeden z tytułowych bohaterów, Eric Menendez. Powiedział m.in., że serial Netflixa zawiera ohydne i przerażające portrety postaci, rażące kłamstwa, że postać jego brata zamieniła się w karykaturę, a na sam koniec to wszystko podsumował, mówiąc, że Ryan Murphy, czyli showrunner tego serialu, nie może być tak naiwny i nieprecyzyjny w ocenie faktów z naszego życia, aby robić tego wszystkiego bez złych intencji.
Przybliżmy na początek troszkę fabuły. Otóż bogata rodzina Menendezów któregoś wieczora bracia Lyle i Erik brutalnie zabijają swoich rodziców.
Początkowo poukładali wszystko tak, żeby podejrzenia spadły na kogo innego. Jeden z braci dzwoni na policję i płacze, informując policję o tym, że właśnie wraz z bratem znaleźli zwłoki rodziców.
Po jakimś czasie jednak wychodzi, że to oni i cała Ameryka oburzona. Nie dość, że została zamordowana dwójka przykładnych obywateli, co jest swoją drogą ciekawe bardzo, że często opinia publiczna dużo bardziej się przejmuje tym, że właśnie zostali zabici bogaci, ładnie wyglądający, ładnie się prezentujący ludzie, a przecież codziennie dochodzi do różnego rodzaju innych zbrodni.
Ale biednemu zawsze wiatr w oczy.
Na dodatek jeszcze właśnie ta zbrodnia została dokonana przez ich dzieci, więc to już w ogóle Ameryką wstrząsnęło całkowicie.
No i na początku wszystko wydaje się dosyć jasne. Dwójka braci morduje własnych rodziców, a w tle kilkunastomilionowy spadek.
Ale po jakimś czasie zaczęli zeznawać, że przez długie lata byli fizycznie i psychicznie torturowani, molestowani i że to ich rodzice byli prawdziwymi potworami.
No i od tego momentu serial dzieli się na dwie strony: oskarżycieli i obrońców. Oskarżyciele twierdzą, że bracia to socjopaci, którzy zabili swoich rodziców po to, żeby ci nie wydziedziczyli. Bali się, że ojciec wykreśli ich z testamentu.
Cwaniaczek. <laughs> Obrońcy, którzy twierdzili, że to Lyle i Erik byli ofiarami potwornych rodziców, którzy wyniszczali ich przez lata i że to zabójstwo było formą obrony. No i właśnie tych obrońców zaczęło po emisji serialu bardzo mocno przybywać i w Stanach zrobiło się teraz naprawdę bardzo, bardzo gorąco.
Nie wszystkie wątki z serialu są jednak prawdziwe. Niektóre z nich budzą spore wątpliwości. Wątek numer 1, wątek kazirodczy. W odcinku drugim Eric i Lyle całują się, natomiast w odcinku szóstym wspólnie Biorą prysznic. Dziennikarz Robert Rand, autor książki The Menendez Murders, twierdzi, że pomiędzy obydwoma braćmi nie doszło do żadnych stosunków seksualnych.
W serialu pojawił się też wątek szczoteczki do zębów i Robert Rand powiedział, że rzeczywiście ten wątek mógł zaistnieć w rzeczywistości, bo Lyle i Eric mieli pójść do lasu i bawić się szczoteczką do zębów, jednak nie uznaje on go za charakter seksualny, tylko jedynie za wyrzucenie swojej traumy na zewnątrz.
Podczas procesu Lyle przyznał się, że rzeczywiście molestował brata przy pomocy szczoteczki do zębów, ale tylko dlatego, że on sam doznał tego samego ze strony swojego ojca. I rzeczywiście w trakcie procesu dochodziły takie wieści do opinii publicznej, że pomiędzy braćmi zachodzi coś więcej niż taka zwykła więź braterska, natomiast chyba filmowcy mieli co innego na myśli.
No właśnie, może to chodzi o to, że oni po prostu chcieli, żeby to tak podkręcić, żeby to wywoływało w ludziach większe emocje, albo żeby było jakby powiedzmy ukazaniem tego, że to jest efekt tego, co oni przeszli.
Tym bardziej, że te sceny pojawiają się w tych bardziej onirycznych wizjach, które nie do końca wiemy, czy są prawdą, czy są tylko wyobrażeniem na temat całej tej sytuacji.
Mhm. No właśnie, to jest też ciekawe w ogóle w tym serialu, że tak naprawdę już nie wiesz, co jest ukazywane jako prawdziwe, a co nie.
Dlatego, spoiler alert, pod koniec, kiedy okazuje się, że ta cała strategia z molestowaniem tak naprawdę była wymyślona przez ich prawniczkę, też do końca nie dostajemy jasnej odpowiedzi, czy oni zostali skazani pomimo tego molestowania, czy też molestowanie to w ogóle nie miało miejsca.
No właśnie, ja też nie wiem w sumie, czy ten serial stawia taką tezę, że to zostało wszystko wymyślone przez nią, nie? Czy to jest takie jednoznaczne, to nie wiem w sumie.
No, z jednej strony pokazują książkę, wedle której ona wszystko to wymyśliła, ale to nie znaczy, że może nie dorobiła po prostu tej historii do czegoś, co istniało już wcześniej. Wątek numer 2. Spotkanie więzienne z O.J. Simpsonem.
Mówiliśmy kiedyś o O.J. Simpsonie.
Jeden z najsłynniejszych pościgów w historii Ameryki, odwołujemy się do niego. Natomiast w jednej ze scen w więzieniu pojawia się słynny amerykański futbolista O.J. Simpson. Scena ta zostaje skrócona do zaledwie kilkudziesięciu sekund, być może kilku minut, natomiast ta relacja pomiędzy Erikiem a O.J. Simpsonem była dużo dłuższa i według Hollywood Reporter trwała nawet około 10 dni.
Mało tego, Simpson znał ich rodzinę, znał ich ojca i często bywał u nich w domu.
Więc ten fakt, że poznali się w więzieniu, jest tylko fikcją stworzoną przez Ryana Murphy'ego. Ciekawym wątkiem wydaje się również to, że Eric Menendez, który jakiś czas spędził już w więzieniu, poradził O.J. Simpsonowi, żeby zbytnio nie bratał się ze strażnikami więziennymi i im nie ufał, bo być może mogą oni w jakimś sensie wplątywać go w coraz głębsze afery.
I taki też szczegół, była taka scena, kiedy Eric namawiał O.J. Simpsona, żeby zawarł ugodę, a w rzeczywistości był to Lyle.
Wiesz, co najbardziej mnie kręci w tej całej scenie, a raczej dziwi w tej całej scenie? Że mamy jednego z najsłynniejszych przestępców w Stanach Zjednoczonych, a jednak pojawia się on tylko jako taki mały elemencik tej fabuły i że twórcy serialu nie pociągnęli trochę tego wątku w bardziej obszerniejsze pojawienie się Simpsona na ekranie.
Mhm. A teraz wiesz, co sobie pomyślałem, że może to jest w ogóle zapowiedź, że oni zrobią o nim produkcję.
No, już jedna taka produkcja była i w O.J. Simpsona wcielił się Cuba Gooding Jr., jeżeli dobrze pamiętam.
Ale no to kiedyś, dawno temu, nie?
No, jakieś 10 lat temu.
No, ale to nie było Netflixa, nie? A mi się wydaje, że Netflix może chcieć już na nowo podkreślić podkręcić tę historię, nie?
Czyli będzie seria Potwory numer 3.
No właśnie, tylko czy on pasuje do tych potworów?
No, raczej nie do końca, aczkolwiek
Chyba nie aż tak jak oni i ten Dahmer, nie?
no na pewno popełnił on zbrodnię, a raczej został uznany za niewinnego, ale nadal domniemuje się, że ją popełnił. Jednak nie była to taka skala okrucieństwa, z tego co pamiętam. Wątek numer 3. Kino jako alibi. Tuż po zamordowaniu rodziców bracia uciekają z miejsca zbrodni, idą do kina i proszą tam o bilety na Batmana. Cała ta sytuacja nie miała jednak miejsca. Mamy również cytat Erica Menendeza, który w 1996 roku powiedział stacji ABC News: 12 strzałów w środku Beverly Hills w niedzielny wieczór i nikt nie dzwoni na policję. Czekamy w domu i nikt się nie pojawia. Nadal nie mogę w to uwierzyć. To też jest mega ciekawy wątek, że mamy taką bardzo, bardzo bogatą dzielnicę i nikt nie reaguje.
Był taki motyw, też czytałem właśnie gdzieś niedawno w jakimś artykule, oni się na początku schowali w domu, bo właśnie bali się, że nie zdążą uciec i że schowali się. No i długo, długo w ogóle nikt nie przyjeżdżał, nie? Ani policja, ani w ogóle sąsiedzi, ani nikt. I w końcu po jakimś czasie wyszli i wtedy mieli czas właśnie, zorientowali się, że mają czas, żeby posprzątać łuski i żeby na spokojnie stamtąd uciec. Nie?
Ale ponieważ ten serial ma taki lekko humorystyczny sznyt, to mamy tę scenę, gdzie oni idą do kina, nikt nie chce sprzedać im biletu, kupują bilet na kolejny seans, a w efekcie lądują gdzieś w jakiejś restauracji i zachowują się dosyć przaśnie, żeby zwracać uwagę ludzi, żeby ludzie zapamiętali, że oni tam są.
Tak, że oni tam są i żeby to właśnie była forma ich alibi, nie? Żeby ludzie ich zapamiętali, że mniej więcej w tym czasie gdzieś tam byli, nie? I wątek numer 4, zeznania kolegi Lyle'a. W serialu było pokazane, że wyjawił mu ten kolega, że był molestowany i Lyle powiedział mu to samo, tak, że Lyle też był molestowany, a w rzeczywistości Lyle nie zrewanżował mu się tą samą historią.
Ale w serialu to również podkręca ten oniryczny, wyobrażony wątek, bo my jako widzowie musimy uwierzyć, że bracia rzeczywiście opowiadają nam swoją prawdziwą historię.
Tak, a teraz scena, która wydaje się, że może być wymyślona przez filmowców, nie? A była prawdziwa.
Tak.
Czyli scena pogrzebu i piosenka, którą puścili.
Milli Vanilli, Girl, I'm Gonna Miss You. Ta piosenka Naprawdę została puszczona na pogrzebie rodziców Erika i Lyle'a. Ja myślałem, że w ogóle cała ta scena i cały ten wątek z tym tupecikiem, który nosi Lyle, jest wymyślony, ale sprawdziłem, że rzeczywiście on miał ten tupecik i rzeczywiście ojciec zmuszał go do noszenia tego tupecika tylko dlatego, że chciał uwiarygodnić się w przyszłych wyborach na senatora. Nie chciał, żeby taki łysy osobnik pojawił się na plakatach i ulotkach wyborczych.
No i tam była strasznie w ogóle przykra scena, jak ta matka właśnie mu zdarła ten tupecik z głowy. To było takie w ogóle, ja sobie pomyślałem, że Jezu, jakie to musi być makabryczne, kiedy rodzic tak upokarza dziecko, nie? W taki sposób.
To w ogóle mimo tej całej brutalności, która tam jest obecna, to dla mnie była jedna z najbardziej wstrząsających scen, bo ona jest taka mocno uprzedmiotawiająca, jednocześnie uwiarygadniająca tych rodziców jako potworów.
Tak. Jest trochę takich scen, które dla mnie może mają na celu coś innego, a ja odczułem coś innego, albo takie trochę ambiwalentne odczucia. Na przykład był ten motyw, jak oni planowali ucieczkę, nie? Z więzienia. Przygotowali plan, ale w końcu ten plan został znaleziony przez klawiszy i to się stało w ogóle jeszcze jakby obrócone przeciwko nim. Ale była tam taka scena, że oni niby wyobrażają sobie, że uciekają z więzienia, dokonują operacji plastycznej, jakieś tam kostiumy, takie stroje, jakieś takie w ogóle zrobione to wszystko niby tak śmiesznie i w ogóle tak, że jako taki żart. Nie wiem, czy taki był takie zamieszanie tych twórców, ale dla mnie na przykład to było strasznie przykre. Jeśli to było w jakiś sposób odzwierciedlenie tego, co oni tam rzeczywiście planowali, no to to było jak jakieś takie naiwne dzieci, tak jakby czterolatki sobie usiadły i planujemy napad na bank, nie? Że bawimy się w ogóle w jakąś taką zabawę i to trochę tak wyglądało. Tak jakby oni rzeczywiście, trochę potwierdzając to, co tę tezę o tym molestowaniu i o tym, że oni byli tak wyniszczani psychicznie właśnie przez to od małego, że oni w jakiś sposób byli zblokowani, że trochę jakby byli gdzieś umysłowo trochę na poziomie tych dzieci, nie?
Ale z drugiej strony mogli być po prostu dwójką rozwydrzonych bachorów, którzy ciągnęli kasę od swoich rodziców i tak naprawdę zatrzymali się w którymś momencie w rozwoju intelektualnym, co podkreśla trochę ten wątek, kiedy Lyle rozmawia przez telefon z więzienia z tą dziewczyną, bodajże Normą, która w efekcie jego głupich wyznań, a tak naprawdę prawdziwych wyznań, spisuje książkę, która go pogrąża.
No tak. No to też prawda, że to też tak mogło być, że żyli w jakiejś bańce, nie? I jeszcze jedna taka rzecz, która mnie naszła w trakcie oglądania tego, ta scena morderstwa w ogóle, która jest mniej więcej na początku serialu. No to ja oglądając to sobie uświadomiłem, po raz kolejny zresztą, że z wiekiem coraz trudniej mi się ogląda w ogóle takie sceny. Już nie mówię o horrorach, bo ja horrorów już nie mogę oglądać od paru lat, bo za bardzo mi siadają na łeb, ale takie sceny właśnie, takie rzeczywiście mordercze. Może jeszcze tutaj dochodzi też to, że To nie jest fikcja, nie? Tak jak u Tarantino, wiesz, to tam jest zawsze jeszcze przesadzone z tą krwią i w ogóle i tak dalej. Tylko tutaj to jest odzwierciedlenie prawdziwej historii i odzwierciedlenie no jednak tego, że dzieci zabiły rodziców, nie? Że to jest coś takiego, co mam wrażenie, że chyba bardziej ludzi dotyka, kiedy to jest takie, nie wiem, wewnątrzrodzinne. Chociaż co ciekawe, ten terapeuta, jest taka scena, jak terapeuta mówi Erikowi bodajże, że 25% morderstw jest dokonywanych przez członków rodziny. Ja znalazłem statystyki z 88 roku, czyli mniej więcej ta okolica, bo to było rok przed tym zabójstwem ze Stanów, gdzie było podane, że 16% zamordowanych to członkowie rodziny oskarżonego. Czyli no jest to troszkę mniej, ale gdzieś tam rzeczywiście to jest troszkę podobna skala, więc to jest w ogóle makabryczne, nie? Że ile w ogóle, do ilu morderstw dochodzi w rodzinie.
Dla mnie z kolei mega ciekawym wątkiem, a raczej zabiegiem jest to, że kiedy zaczynasz oglądać ten film, jesteś przekonany, że tymi potworami będą bracia, ale w którymś momencie to wszystko się wykrzacza i widzimy, że potworami są również rodzice. I trochę do naszej oceny zostaje to, kto tym potworem w tej rodzinie tak naprawdę był.
Tak, no i wyobraź sobie, że przed takim wyborem też stanął sędzia i ława przysięgłych, nie? Że to rzeczywiście, no oni musieli to wszystko zebrać, no wiadomo, dużo dokładniejsze dane niż to, co zostało pokazane w serialu, ale oni musieli wydać wyrok.
Ciekawi mnie, czy w takiej sytuacji, kiedy ten wyrok został wydany, ten serial może się przyczynić do tego, że na przykład zostanie złożona kolejna apelacja, albo bracia będą po raz kolejny, jeżeli to robili do tej pory, starali się wyjść na wolność i pokazać ten serial jako swoją krzywdę.
No właśnie tak jak mówiłem już chyba na początku, że podobno ten serial zrobił naprawdę wielką furorę, zrobiło się bardzo gorąco i przybyło tych obrońców, tak, o których właśnie mówiliśmy, którzy domagają się, stają po ich stronie i domagają się tego, żeby ten proces jeszcze raz został przeprowadzony.
Jak będzie, czas pokaże.
No i właśnie to jest taka ciekawostka, bo w zeszłym roku, czyli bardzo świeża sprawa, w 2023 roku piosenkarz Roy Rosello z boysbandu Menudo powiedział, że kiedy był nastolatkiem, kiedy miał 14 lat, to został zgwałcony przez Jose Menendeza, czyli ich ojca. Czyli to właśnie tak jakby potwierdzało tę tezę o tym, że on...
Ten ojciec był prawdziwym potworem.
Tak, że on był zdolny do takich rzeczy. A jeszcze kolejna rzecz, która też świeżo wyszła w tym roku. Dziennikarz Robert Rand, o którym już wspominaliśmy, który wyprodukował też serial dokumentalny o ich procesie, powiedział w tym roku, że znalazł list, w którym Lyle, list zdaje się był napisany rok przed tym zabójstwem i w tym liście Lyle pisał do swojego kuzyna, że naprawdę boi się ojca, boi się, że wejdzie do niego w nocy i że znowu będzie to robił. Nie wiem, czy ten list został włączony już, czy został zaniesiony, nie wiem, do sądu, tak, czy już prawnicy się nim zajęli i czy jest potwierdzona jego wiarygodność, ale no myślę, że jest to dosyć ważny element w tej sprawie.
Jestem bardzo ciekawy, czy taki serial może się przyczynić do tego, że ten proces będzie ponownie rozgrzebany. Zobaczymy. Słuchajcie, jeżeli którakolwiek z tych informacji, która padła dzisiaj w tym podcaście, jest dla was interesująca, fascynująca, ciekawa, pamiętajcie, że możecie nas wesprzeć w serwisie buycoffee.to/wieszotym.
To jest pierwszy link w opisie odcinka.
Dziękujemy wam bardzo za dziś i do zobaczenia i usłyszenia za tydzień.
Do zobaczenia, cześć.